Siemaneczko, w kolejnym odcinku w grze Westland. Yy, dzisiaj planuję znowu odwiedzić jakiegoś bota, a bardziej jego siedzibę. Może coś ciekawego znajdę. Może w końcu te siodło wypadnie. Gdzieś. Znaczy wypadnie, gdzieś znajdę, bo na razie idzie ciężko. Dobra, to przygotuję tam się. <clears throat> Znaczy co ja mam się przygotować? Wezmę sobie siekiery, które chyba będę musiał zrobić. Niestety, bo chyba nie mam. Są dwie tylko. Zrobimy jeszcze jedną. Jak mogę oczywiście, ale mogę. Dobra, zróbmy dwie. I tak. Muszę... Aha, tu mam... No, mam kolejne misje, wykonałem cztery. Mam do odebrania różne przedmioty i doświadczenie. Teraz sobie trochę to poodkładam, co mi wejdzie. Bo muszę z pustym iść tam ekwipunkiem. Jak widzicie, już mam czterdziesty, no w połowie czterdziestego dziewiątego poziomu. Nie gram jakoś teraz tak codziennie, niestety. I dlatego tak mały postęp jest. Ale gram jak mogę. Znaczy ile mogę. Tyle ile mogę w ciągu dnia. Dobra, to sobie odłóżmy. Broń to chyba jedno, te tylko weźmiemy, te odłożymy. Drewno mi niepotrzebne. To też sobie odłożymy. Kilofy to chyba mi niepotrzebne, bo po co mi tam? A, dynamity mi potrzebne. Właśnie. Bo ja bez nich nic nie zrobię. A y, co, gdzie ja je mam? To sobie odłożymy. Gdzie ja mam te dynamity? Weźmy sobie tą siekierę. Bo może mieć ten murowane już ten. Kto wie. Murowane mury. Murowane, mówię, kamienne mury. Yy, dobra, dobra. Nie wiem, gdzie mam te, te dynamity, kurczę. A, już chyba wiem już gdzie, ale jeszcze tu zobaczę. Bo tutaj...
No i ten, i będę chciał też jaskinię odwiedzić. Pójść trochę wyżej. O, są dynamity. Weźmy sobie ze cztery sztuki. Odwiedzić jaskinię, trochę pójść, znaczy pójść wyżej. Mówię pójść w drugi, w drugie wejście. I ołtarz prób też odwiedzić i zobaczyć, gdzie dojdę. No jestem trochę lepszy, bo nie pamiętam przy jakim poziomie już tam byłem, ale y, muszę jeszcze lepszą broń mieć, zanim tam się udam, bo z tą bronią będzie trochę ciężko. Dobra, poczekamy na tą siekierę. Myślę, że trzy starczą na spokojnie. No i co? I tutaj rozbudowuję się cały czas. Już tu sobie stawiam drewniane podłogi. Już całkiem fajnie to wygląda. No i pomału jakoś to będzie szło. Tutaj sobie biorę tak i ulepszam. I ulepszam. O, i tak to wygląda. Solidniej właśnie. Na kamienne to trochę trzeba mieć trochę więcej. Ale robię sobie tak. Kolejne. Robimy sobie deski. Niech się robią. O, zrobimy jeszcze węgiel. Dobra. Czyżby ta siekiera już się zrobiła, czy jeszcze? Jest, dobra. W takim razie lecę już. To. No i zobaczymy, <clears throat> co znajdę. U tych dwóch po lewo. Zaraz muszę sobie, mam, mogę misję wziąć. O, to weźmiemy. Akurat mam na nią... Aha, kurczę, tam były dwa dni, a tu mam dwadzieścia cztery godziny. Czyli w sumie do jutra, no to zdążę to wykonać. Jest dwa i dwa sześćset, dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt doświadczenia, to jest sporo. I jest ta broń. Ta taka wytrzymała i dobra. A nie, to nie ta. Pomyliłem się. Dobra, wykonam ją. Do jutra zdążę, spokojnie. No i pamiętajcie, zach- zachęcam do zostawiania subów i łapek. Bo na razie jakoś stanęło mi to w miejscu i ciężko, ciężko idzie. Chodzi o suby oczywiście. Na razie nic nie idzie górę niestety. Bardzo mi jest przykro. Ale jeśli możecie, to zostawcie. Byłem, a za co będę bardzo wdzięczny oczywiście. Byłem u tego Sasuke, byłem u tego Amtu, Amtsu, Amtsu. To teraz bym poszedł może do... Ciekawe, czy byłem u tego Gagarin. Gagarin! Tak? Dobrze mówię? Gagarin, no.
Do tego muszę mieć konia. No to dobra, chyba został mi tylko ten na razie. Pójdziemy do tego. Mam nadzieję, że tu nie byłem. Nie, chyba raczej nie byłem. Zobaczymy, co tam znajdę ciekawego. O, tutaj misja jest. I tu u góry widzę, czyli dwa miejsca odwiedzić. Na razie nic mi się nie pokazało, żaden pociąg, szkoda. Może by mi się trafił, kurczę. Bo brakuje mi tej jednej podkowy i siodła najgorszego. Kurczę, żeby mieć już tego konia. Dobra, no zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj znajdę. No i idźmy. <clears throat> Zobaczmy, czy coś tu jest. Tu bida, nic nie ma. Co on tu ma? Czyli ma takie ten. Dobra, weźmiemy sobie, rozwalimy tutaj. Na razie zajmę się skrzynkami. No dawaj, dawaj. Życiem. Siekiera. No trochę się zniszczyła, ale kurczę, nie wiem, czy mi wystarczy. Mogłem zrobić jeszcze ze dwie. No dobra, ile mi się uda. Bardzo długo nimi. Zobaczymy. Dobra, bierzemy wszystko na razie. I potem będziemy sobie brać najwię- najlepsze wartościowe przedmioty. <clears throat> O, tu jest wielka skrzynia. Może być coś ciekawego. Trzymajcie kciuki. Tylko zanim ją rozwalę, to pewnie troszkę minie. Jednak szybciej. Kurczę, jest podkowa. Jeszcze tylko siodło. Jeszcze tylko siodło, no kurczę. O, dobra, mamy chyba tylko dwie skrzynki. Tylko dwie, dobra. Także mi siekier mi starczy. Siekier. No i zobaczymy. Czy coś z tej większej mi wypadnie. Tych tkanin to już mam tyle. To na pewno zamiast tkanin, zamiast to weźmiemy to. Tkanin naprawdę mam dużo, ale weźmiemy zamiast tego. O. Zobaczmy, co będzie w tej ostatniej. Czyli wszystkich już odwiedziłem. Nic ciekawego nie... Znaczy wszystkich. Tam jeszcze do ostatniego, czy tam do dwóch muszę koniem. Kurczę, no nie ma. Niestety. Nic wartościowego.
No cóż, nawet mi dynamity się nie przydały. Zastanawiam się jeszcze, jak rozwalę to, co mi tam wypadnie. Kompociki. No to wypijemy sobie. Nie, nie, to zostaw. Tu. Może dużo sztabek będzie. Tylko jak już jestem, to już to rozwalę te dwa. Odlewnie. Cztery. Dobra. Przydadzą mi się, bo do ulepszania właśnie murów mi potrzebne. Ścian bardziej niż murów. Dobra. trzynaście. Więc tak nie jest źle w sumie. Nic tu nie znajdziemy, nie ma. No dobra. A, tu coś jeszcze jest. O, zobaczcie. Jeszcze tu ma budyneczek. Zobaczmy jeszcze, czy tutaj coś. Tutaj. Dobra, jeszcze tutaj mamy. Siekiery mi powinny wystarczyć. Mamy. Co to jest? O, sto siedemdziesiąt obrażeń. Dzida. Ta broń mi niepotrzebna. To też broń wezmę na pewno. To mi niepotrzebne, bo znajdę. W sumie. Tu jeszcze jedna skrzynka i chyba jeszcze w środku tam będą gwoździe. Bardzo potrzebne. No i dobra, jeszcze tu się spróbujemy dostać. Zobaczymy. Powinna być tu jeszcze ta duża skrzynia. Znaczy tak przypuszczam. Ale zobaczymy. Są dwie. Nie. Cztery, ale to nie starczy mi. Niestety na wszystkie. O nie! Tutaj jest duża. Duża jest ważniejsza. <clears throat> Kurczę, no nic ciekawego. Ja wiem, że to leczenie to też... Puh, za co tu by wymienić? Czego ja mam? Kukurydza to mi nie... Co to jest? To to... Tu jest duża czy mała skrzynia? Mała, dobra. Jeszcze chociaż jedną rozwalić. Ile mam tego? No może jeszcze jedną rozwalimy. Prochy. To sztabka. No to już mi nie starczy. Niestety. Dobra, to proch mi na pewno potrzebny. I to by mi się przydało, tylko zamiast desek? Dobra, tego nie będę brał. Dobra. Lecę do siebie. Zobaczcie, ile tu mam w skrzyni. Jeszcze sobie mogę wziąć zasoby, odbierz kolejne dwadzieścia. Zobaczcie, ja mam w skrzyni tego. sto dwadzieścia kawałków tkanin. No jest trochę tych sztabki. No kurczę jest. O, jest łuk. Są trzy. Jest trochę tych rzeczy. Ale na razie nie wyciągam, bo nie mam gdzie wkładać. To mogę sobie tak właśnie w tej skrzynce trzymać. O, i mamy pociąg. Widzicie? A już o tym mówiłem. Odwiedzę sobie go. Ale chyba już poza odcinkiem, bo nie starczy mi kroków. Chciałem jeszcze drewna sobie uzbierać. Ale zobaczymy, może mi starczy. Bym zaniósł to i poszedł pociąg. Tam dużo rzeczy można, można znaleźć. No dobra, zobaczymy, czy mi starczy <clears throat> kroków. Dobrze by było. dwadzieścia siedem. Dobra, zaraz mi za cztery minutki chyba. Nie, za, no za cztery minutki się mi... Także jeszcze odwiedzimy sobie pociąg, tak mi się wydaje. Dobra, ja sobie... I patrzcie. Brakuje mi tylko siodła. O nie. Taki peszek. Pewnie będę go szukać jeszcze.
Dobra, sztabeczki, gwoździe, płyta miedziana. To będzie tyle tutaj. Wszystko sobie powkładamy. To można zjeść, a to sobie wsadzę. Deseczki, drewno. Dobra, tutaj pas. Kurczę, mało miejsca, mam naprawdę tak mało, że czasami nie mam gdzie już tego wkładać. Odłóżmy te dynamity. Dobra, myślę, że i tak to znajdę. To sobie już zostawimy. Weźmiemy może jakieś sobie leczenie. Tu mamy po sto, dobra. Broń mam. Jeszcze te zanieść. O. Dobra, to może zostać, bo i tak uzbieram. Broni mi powinno starczyć, lecz nie wiem, chyba wezmę sobie... Ile to ma? sześćdziesiąt pięć. Weźmiemy tą. O. Ale to może wystrzelamy. A to będzie tutaj, o. Dobra, jeść nie muszę, tak więc widzimy się już przy pociągu. No i dobra, jestem już. I zobaczymy, co ciekawego tutaj znajdę. Tych tkanin to nawet nie zbieram już. No cholerę mi potrzebne. Sznury też. Dobra, mamy podwójne jeszcze przez godzinę, pięćdziesiąt cztery minuty mam jeszcze podwójne doświadczenie, więc sobie trochę ich tu pozabijam. Może mi uda się wbić czterdziesty dziewiąty poziom. Yy, o, idzie wielki. Wielkolud. Leżeć. To sobie zjemy, deski zabierzemy. Kłody znaczy. Spodnie podmienimy. No i patrzymy.
Wszystko bierzemy, wszystko wartościowe. Bardzo jej potrzebne. Weźmy na razie tego, nie to mi niepotrzebne. Dobra. Mamy kolejną. Tu weźmiemy tak, tak, tak. Łuk mi niepotrzebny. Dobre obrażenia zadaje nawet z takiej broni. Nie jest jakaś ona mega <clears throat> najlepsza. Dobra, to sobie odpuszczę. To weźmiemy, weźmiemy sobie rudę miedzi. Może mi się uda wbić czterdziesty dziewiąty poziom tutaj. Na tym biomie. Ale zobaczymy. Dobra, strzelamy już z tej, biorę sto pięćdziesiąt cztery, nieźle. Coraz lepiej. A i tak wspomnę, myślę, że w tym tygodniu zacznę też grę survivalową. Ale już nie na Dzikim Zachodzie, a przetrwanie z zombiakami. To też będę nagrywać, ale no wiadomo, tak trochę rzadziej, bo nie chcę was zanudzać. Ale jak znajdę, jak już będę mógł koniem podróżować, wtedy będzie trochę więcej tych odcinków. A tak na razie bym chciał właśnie o tych zombie nagrać. Pokazać wam tam, jak będzie mi szło na początku. Myślę, że też będzie ciekawa. Może jak dobrze pójdzie, to już jutro wrzucę pierwszy odcinek. Oho, dwóch mam. Wynocha. Zbiry. I ostatni hit. <clears throat> Kukurydzę zjemy. Kuku idzie. No i dobra, szukamy te... Tu chyba byłem, czy nie? O, tu jeszcze nie byłem. Bym zostawił ją. No to bo, no, kurczę, niech w końcu to siodło wypadnie, no. Ile można czekać?
Wyskoczyło mi wcześniej, jak już włożyłem to podkowę, podkowę jedną, to wyskoczyło mi, że mogę kupić siodło już za jedenaście złotych. No jeszcze chwilę poczekam, ale jak nie znajdę, to tak sobie postanowiłem, że nie będę wydawał na taką grę w ogóle pieniędzy, bo to bez sensu w sumie. Jak można wszystko znaleźć, to po co? No ale jak nie będę mógł już znaleźć na, do, do pięćdziesięciu, nie no może nie, jak już nie będę mógł znaleźć w ostateczności, to kupię. Wtedy będzie mi łatwiej. Dużo tych części metalowych już znajduję. No ale przydają się do naprawy. <clears throat> Może teraz tak często nie naprawiam, bo szybciej to robię, tak? Ale dobra, ostatnie trzy skrzynki. No i niestety nic ciekawego nie ma. Na pewno bym chciał to wziąć. Zamiast tego weźmiemy. Zamiast płyty. Dobra, weźmy sobie go pierw. Zabijmy. Dobra, leży. Fajnie. Pas. O, wszystko weszło. Tutaj coś? Nie. Ostatnie te dwie skrzynie. Tam chyba jeszcze jedna będzie, ale tak mi się wydaje, że... Nie, dwie ostatnie. Mamy kolejną broń. Ja wezmę sobie ją. Tu mamy... No, tylko nie, to mi tak... Dobra. To mi się nie przyda. Że przyda, ale nie, nie tak na chwilę obecną. No dobra, więc drodzy widzowie, to chyba było tyle. Nic ciekawego aż takiego nie znalazłem. No ale jakoś muszę, muszę sobie radzić z tym. Aha, chyba jeszcze tu jedno mamy. To by mi się przydało. <clears throat> I siareczka, siareczka. Weźmy te bandaże, zużyjmy. Akurat mi do pełna weźmie życie, naładuję. No dobra, drodzy widzowie, to chyba by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Za dużo się nie działo, ale chciałem wam pokazać, jak tam, co tam działam. No i tak chodzę cały czas. Szukam, szukam. Zdobywam różne zasoby. No i pomału ten poziom wbija się. Więc tak więc dzięki za oglądanie I no i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, zostawcie suba, jeśli możecie, łapeczkę w górę, a będzie więcej tych odcinków. Na razie jest jak jest. Także do usłyszenia. Cześć wszystkim.